Siemanko, dzisiaj wam zaprezentuję kolejną fajną aplikację, a właściwie Real Racing trzy. Gra jest bardzo dobrze zbudowana graficznie, mi się tam podoba. Yy, gra wymaga Wi-Fi tylko przy pierwszym włączeniu, później możemy grać bez. Zajmuje ona na sklep Play, jest ona do pobrania yy, pięćdziesiąt megabajtów, tak? Na sklep Play, ale później, jak już ją włączymy, musimy włączyć właśnie Wi-Fi, żeby nam pobrało kolejne trzysta pięćdziesiąt megabajtów. Ale i tak jest fajna gra jak na swoją no, pamięć. Yy, zaraz wam zaprezentuję, niech się tylko włączy. Gra jest moim zdaniem świetna, lepsza od Grinda dwójeczki. Od Asfalta, od Asfalta siedem też jest lepsza. Jest oczywiście na ruch, ale można sobie zmienić ustawienie, że to jest taka kierownica, też wam pokażę. Proszę bardzo. Ja wezmę sobie pierwszy wyścig. Mam dopiero pierwszy samochód, bo dopiero jakiś czas temu zacząłem grać. Tak jak mówiłem, gra wymaga Wi-Fi tylko przy pierwszym włączeniu, później możemy sobie śmigać bez, ale też są wyścigi, które możemy tylko z Wi-Fi zagrać. No więc tak to wygląda. Możemy sobie zmienić właśnie opcję z kierownicą na lewą stronę, z kierownicą na prawą stronę. Można polepszać samochód, kupywać. Tak to się właśnie jeździ. Można zmieniać kamerki. Tutaj na górze, o. Sobie zastopuję. Eee. Ojej, dobra. Trzeba skusić albo wygrać. To jeszcze wygramy, ty widzicie. Jedno okrążenie to co tam. Yy, są też twarze nad samochodami, takie wgrane, z kim się ścigamy. To jest też tylko widoczne przy użyciu Wi-Fi. Możemy tak zaszpanować, że mamy tyle znajomych. <laughs> Dojadę do końca. Mogę przegrać. Tutaj patrzymy sobie do tyłu, nie?
Gra wymaga dobrego telefonu, bo na przykład na takich telefonach jak Samsung Galaxy Mini dwa nie wejdzie to. Na przykład na takich telefonach, nie? Ja mam H T C Desire trzysta dziesięć i mi śmiga normalnie. Na Lumi też jest. Na takich telefonach nowszej generacji można sobie spokojnie grać. Gra jest przyjemna. Wciąga na wiele godzin. I koniec. Właśnie tak. Zaraz wam pokażę, jak jeszcze polepszać, ale oczywiście za golda, albo za zwykłą kartę. Nie, ja mam golda dwadzieścia. Tu jeszcze kurwa, continue. <laughs> Tutaj y, kończy nam się energia za jednego golda, możemy sobie ją doładować. Tutaj właśnie mamy ulepszenie. Na przykład silnik za trzy golda. Później mamy tam jeszcze silnik. No, to zapraszam też do polubienia nas na Facebooku, na moim fanpage'u Najlepsze gry na sklep Play. No i przypominam o wysyłaniu jakichś fajnych aplikacji i gier. To też je tu pokażemy. Cześć.